Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized.
Hejka kochani, witam na kanale Pusheen Girl w kolejnym pusheenowym vlogu. Dzisiaj jest ostatni dzień czerwca i koniec roku szkolnego i wakacje, jej! Ja już zjadłam śniadanie, wymyłam zęby, a teraz muszę się ubrać. Pogoda jest taka sobie, zapowiadali, że będzie padać, a ja chciałam ubrać sukienkę. I teraz nie wiem, w co się mam ubrać. W mojej szkole na zakończenie roku nie musimy się ubierać elegancko, na przykład biała koszulka i granatowe spodnie albo granatowa e, spódniczka. W mojej szkole możemy ubrać co chcemy. Ja teraz jestem w piżamie, na pewno w niej nie pójdę. Zobaczcie, kto do mnie przyszedł. Próbuję, au, <laughs> próbuję ją gilać, ale ona mnie gryzie i drapie. O, zobaczcie, jak otwiera buźkę. Ej!
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because.
Outfit już wybrany, mam czarne leginsy i jeansową koszulkę. I do tego jeszcze buty, skarpetki, bieliznę i kurtka. Jestem już cała przygotowana, ale zanim Wam pokażę, jak wyglądam, chcę z Wami o czymś porozmawiać. Pytacie się mnie, czy mogę nagrać film o szkole w Irlandii. Dla mnie ten materiał będzie najlepiej nagrać na początku roku szkolnego. Wtedy pokażę Wam książki, zeszyty i opowiem Wam o szkole, bo szkoła w Irlandii wygląda inaczej niż szkoła w Polsce. I jeśli chodzi o moją klasę, nie wiem, czy będę mogła tam nagrywać i Wam pokazać. Muszę się najpierw zapytać o zgodę nauczyciela. Wiem, że w Polsce Wy dostajecie świadectwo, a czy w Irlandii dostajemy świadectwo? Dowiecie się. No to ja idę się teraz ubrać, kurtkę, buty i idę. I tak wyglądam. Czerwona bandanka, jeansowa kurtka, Jeansowa koszulka, czarne leginsy, skarpetki, buty Reeboka i rozpuszczone włosy. <laughs> I zabieram mój telefon, bo dzisiaj możemy przynieść telefony, iPady albo komputery. Pa! Przed chwilą wróciłam do domu, bo byłam u koleżanki, więc będę nagrywać vloga dwa dni. I pewnie zastanawiacie się, czy Pusheen Girl przeszła do czwartej klasy? Nie przeszłam. Żartowałam! Przeszłam! Dzisiaj wszystkie dzieci z mojej klasy otrzymały dyplom zakończenia trzeciej klasy od nauczyciela. Pewnie się zastanawiacie, gdzie jest moje świadectwo. W mojej szkole akurat nie dostajemy świadectwa. Dostajemy raport i dyplom. Raport przychodzi na maila. Dostajemy go kilka dni przed zakończeniem szkoły. W polskiej szkole jest świadectwo, na którym są oceny, a w moim raporcie wszystko jest w formie opisowej. Jestem ciekawa, jakiego przedmiotu wy nie lubicie, bo ja matematyki. A teraz życzę Wam udanych wakacji i zobaczymy się jutro. Pa! Dzień drugi vlogowania. Postanowiłam, że będę nagrywała połowę vloga e, jeden dzień, a drugą połowę w następny, więc mamy dwa dni w jednym vlogu. Przed chwilą skończyłam nagrywać film Moja kolekcja kubków. E, piszcie w komentarzach, czy ten film Wam się spodobał. A ja teraz muszę pochować sprzęty, czyli lampy i statyw. Jak mnie śledzicie na Snapie, to wiecie, że, że jest remont u sąsiada i wczoraj było bardzo głośno. Dlatego wczoraj nie poszedł stacjonarny film. Tak myślę, że pójdzie dzisiaj albo jutro. A następny film to będzie właśnie ten vlog. Jak zjem obiad, to będę robiła slime. Zaraz Wam pokażę, co mam tam przygotowane. Ostatnio, jak byłam w Penysie, kupiłam sobie nową walizkę, bo stara mi się zniszczyła. Kosztowała trzydzieści pięć euro i ma napis Beach Please. O, no w Irlandii bardzo brzydka pogoda jest. Ja bym chciała być tutaj na plaży, bym się kąpała tam w wodzie. <laughs> Rozsunę ją i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Ja jak ją pierwszy raz zobaczyłam, myślałam, że środek będzie niebieski. No, <laughs> chyba wiecie czemu. Ale jest czarny jak wszystkie inne walizki, które ja mam. Tutaj jest kieszonka na zamek. Mogę tutaj na przykład dać kosmetyki, bieliznę. A po drugiej stronie są szelki. Na przykład tutaj mogę dać ciuchy.
Jestem ciekawa, co dziś na obiad, bo nawet nie wiem. Uuu. A co dobrego na talerzu ma Pusheen Girl? Już wam mówię. Ziemniaki, mizerię moją ulubioną i grillowanego kurczaka. Kochani, ja teraz będę robiła glutka! Jej! Chodźcie ze mną, pokażę wam, co potrzebujemy. Miskę, biały klej, piankę do golenia, barwnik. Ja chciałam różowy, ale nie było różowego, więc wybrałam niebieski. Soda oczyszczona oraz płyn do soczewek, który nie jest słony. I dużą łyżkę. Najpierw dajemy do środka klej.
Cały?
No.
Czekaj, pomogę ci. Może mi też... A to wyjdzie na pewno, Wera?
Okej, tyle, tyle.
No czekaj, to daj więcej. Ja też to trochę glutka dasz mi, będę się odstresowywać.
Pianka do golenia.
Może ja ci pomogę, co?
Ojeju.
Ile jej dajesz? Daj, bo jestem może...
Potrzebujemy dużo. Teraz mamy to pomieszać. O czym? U, to wygląda trochę jak, jak jakaś śmietanka.
Krem do ciasta.
Tak! Chcę to zjeść, ale...
Niam, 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 niam. Teraz barwnik.
Tak.
Wiesz co, może ja ci go naleję, co? Żeby nie wyszedł za bardzo niebieski, bo ty chcesz, żeby to był pastelowy.
O, o.
Daj trochę, wlej to, wymieszaj i zobaczymy.
Ojej, ojej, ojej. Boję się, że to się wyleje na moją...
Co, bluzkę? To się wypierze chyba.
O nie, o nie, o nie.
Dobra, zostaw, połóż to, mieszaj, dawaj.
Ale to, to spadnie! O kurczę.
Nie będzie pastelowy chyba, chociaż.
O kurczę.
A zobaczcie, kto tu zagląda.
O, Lili.
Lili! Co tu się dzieje? Co to się dzieje? O Jezu, dobra, wracamy do glutka.
Moje ręce, jestem smerfem! Czego? Ja się zmieniam smerfa. Czy to jest okej? Czy mogę tutaj u ciebie?
Będziesz smerfetką?
Tak. Twoją smer... O, o. Smerfetką. Soda oczyszczona jest do tego, żeby się nie kleiło. Wygląda bardziej...
Aha, żeby się nie kleiło do rąk, tak?
No. Wygląda bardzo szaro. Lili.
Chcesz iść na okno? Proszę, idź. No idź. Chcesz glutka, to musisz skoczyć na biurko. <laughs>
Chyba za dużo tego. O, moje, moje biurko.
Patrzcie, co tu się dzieje.
Kółka. Za dużo.
No dobra, będzie niebieski.
Chciałam pastelowy.
Może i będzie pastelowy, tylko to...
O, czekaj, czekaj. O, będzie. O, patrzcie na moje ładne.
A jak to pachnie!
Oh my god! Okay.
Bła!
O, o.
<laughs> Mieszaj. No uważaj, bluzka biała. Wujek, chodź tu pomocy!
O ta! To ten kolor jest ekstra! Nie potrzebuję jeszcze troszkę może.
Tylko żebyś nie przesadziła.
Wiem, ciociu, właśnie tego się boję.
No chodź tu, kocie, proszę.
Ojeju.
Kot na oknie już. O, zobaczcie.
Ojeju.
Tylko ogon widać.
Ojej.
Zobacz też na biurko. Chodź tu do nas. Idziesz do nas tu? Będziesz miskę trzymać.
Lili, chcesz być ze mną? Chcesz być moim smerfem?
No.
Wow. Co?
Dobra, zaraz się wymyjesz. Mieszaj.
Dobra.
Niedokładnie mieszasz.
Wiem. Ten kolor jest super, co nie, ciociu?
Ładne, no. Taki baby blue.
No właśnie taki chciałam.
Prawda?
No ale tutaj jest troszkę. Wujek! Chodź nam tutaj pomóż.
Mamy już połączoną piankę, biały klej, barwnik kilkanaście kropel i teraz Weronika dodaje sodę oczyszczoną.
Okej, to jest... Już. O, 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 moje ręce.
Dobra, to, to nic się...
Mm.
A pokaż palce w ogóle. A myłaś ręce?
Próbowałam.
I nie <laughs> zeszło?
No. I teraz płyn do soczewek.
Ile?
Ym, no to zależy właśnie od slime'ów.
Od czego? Dobra, powiedz mi, co daje ten płyn, jak dołożysz.
Wtedy to się zmieni w slime. Dodawaj ciociego.
Weronika doszła do wniosku, że jednak ręce lepsze, żeby ta miska nie spadła.
Czego? Dodasz jeszcze troszkę sody.
Sody?
Tak.
Mów mi stop.
Stop.
Okej.
I tak się kończą eksperymenty. <laughs> Niestety, niestety, nie, niestety, niestety coś, coś nie wyszło, coś tu nie, coś tu nie zagrało.
Już we, już we dwie się bawimy, dwie miski. Nie wiem. Tutaj jest więcej sody oczyszczonej, więcej wsypałyśmy. Tu jest mniej sody oczyszczonej. Tutaj jest dodatkowo jeszcze dodany klej, bo trochę przełożyłam właśnie tego czegoś, tego glutka, który nie przypomina glutka. E, tutaj do kolejnej miski. To w ogóle, kurde, nie działa.
Ale jakaś youtuberka tak robiła. Może dodała boraks.
Nie wiem, w każdym razie to jest bardzo fluffy. Super tak, o, zobaczcie, jak to się fajnie rozlewa. Ale to się w ogóle nie połączyło w taką konsystencję stałą, jak Play-Doh. Albo jak ta plastelina sprytna.
I co wyszło?
I nic. Tutaj mamy jeden. Nie wyszedł. Wygląda jak rozpuszczone ptasie mleczko. Tu jest kolejny.
Nie wyszedł. A tu zmieszałam łyżkę tego z krochmalem, bo zobaczyłam gdzieś na YouTubie, że można krochmal dodać. Nie mamy w płynie, mamy w proszku. To się zważył. Dodawałam również płyn do prania tkanin, bo obejrzałam film przed chwilą na YouTubie, że można dodać. Nic z tego.
I nic wam nie wyszło z tego.
Nie. Weronika wpadła na pomysł, że widziała na amerykańskim YouTubie, jak dziewczyna do miski wlała olej, a do oleju lakier do paznokci. Ja akurat wlałam mój z Essie. Zobaczcie, co mamy. To jest jak plastelina.
Moja koszulka!
Dobra, nie przejmuj się, jak już się tutaj bawimy, to...
Ja tu też się bawię, bo to jest bardzo fajne.
O, tutaj są oczywiście kulki metalowe, bo wypadły z buteleczki z lakierem, ale to jest jak plastelina. Gdzie?
Slime nie wyszedł, ale ciocia Aga mi powiedziała, że obiecuje, że pojedziemy do Tesco albo do mister Price i kupimy Elmer's Glue i spróbujemy zrobić ten slime drugi raz, bo dużo youtuberek używa Elmer's Glue.
A my mieliśmy jakieś inne całkiem.
No.
Zobaczymy, kupimy ten Elmer's, wlejemy do miski całe opakowanie i będziemy dodawać piankę stopniowo.
Tak. Tak, stopniowo, bo ja chyba...
I zobaczymy, co się będzie działo. Wyjdzie albo nie wyjdzie.
No. Ja...
On w ogóle nie był sticky ten nasz dzisiaj, prawda?
No.
Był puszysty, ale nie był sticky, nie był klejący.
No, kleił się do moich rąk.
Ale to wiesz, tak się kleił, tak lejąco się kleił.
Tak. Był... No, był taki jak...
Taki puszysty, taki mięciutki.
Tak. Jaka, jakaś pianka na przykład.
A może ktoś z swoich widzów robił slime i nam podpowie właśnie.
U, no właśnie, kochani, pod, powiedzcie nam, jak zrobić fluffy slime, żeby wyszedł. Bo ja, bo my próbowałyśmy i nie wyszedł. Co nie?
Odpada oczywiście jeden składnik, który często jest pokazywany na amerykańskim YouTubie, boraks, bo już sprawdzaliśmy i tutaj nie kupimy.
Boraks. Nie, nie kupi.
Także dajcie znać.
Nie kupimy tutaj w Irlandii.
My się nie poddajemy, spróbujemy. Yeah.
Yeah! A wiecie, co mamy? Ciago, wiesz?
Dzisiaj mamy sobotę.
<laughs> Brawo! Ale mamy Pusheen Power!
Pusheen Power!
Woo! Dajcie mi piątkę. O, zobaczcie, mam slajma w włosach. Ciago, zobacz.
<laughs> Jak ty to robiłeś, że masz go na włosach?
Nie wiem.
Musimy umyć włosy.
Nie! Ja już kończę tego vloga. Pamiętajcie, żeby dać kciuka w górę, subskrybować kanał Pusheen Girl. Okej. Pa! Zobaczymy się w kolejnym filmie. Uuu!